Będziecie uzależnieni od tego przepisu na pierś z kurczaka. Rozbijcie cztery jajka do miski. Doprawcie solą, czarny pieprz, oregano. Dobrze wymieszajcie trzepaczką. Wlejcie trochę mleka. Przesiejcie mąkę. Intensywnie wymieszajcie trzepaczką. Dodajcie mozzarellę startą na dużych oczkach. Obierzcie ziemniaki ze skórki. Umyjcie ziemniaki w misce z wodą. Zetrzyjcie na tej samej tarce. Włóżcie ziemniaki do miski. Dobrze wymieszajcie wszystkie składniki. Obierzcie czerwoną cebulę. Drobno posiekajcie cebulę. Podsmażcie na patelni z olejem roślinnym. Dodajcie pierś z kurczaka pokrojoną w kostkę. Kilka pieczarek pokrojonych w plastry. Wymieszajcie szpatułką. Pokrójcie cukinię w cienkie plasterki. Doprawcie solą. Pozostawcie do zmiękczenia na dziesięć minut. Odciśnijcie płyn i włóżcie cukinię na patelnię. Doprawcie solą, czarny pieprz, proszek czosnkowy. Smażcie przez dziesięć minut. Włóżcie mieszankę do miski. Dobrze wymieszajcie szpatułką. Na obwodzie formy do pieczenia połóżcie plastry bekonu. Włóżcie mieszankę do formy. Owińcie nadzienie w plastry bekonu. Pieczcie przez czterdzieści pięć minut. To pyszny przepis, który można podać z świeżą sałatką lub dowolnym ulubionym sosem.